Agnieszka Cegielska, kłaniam się i zapraszam na te najnowsze informacje pogodowe. Przed nami przepiękna sobota z temperaturą bardzo wysoką na termometrach, nawet do trzydziestu stopni na Dolnym Śląsku. Wrocław najgorętszy, Zielona Góra dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć Gorzów Wielkopolski, a także Pomorze Zachodnie, centrum Polski dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć i Polska Wschodnia też bardzo ciepła. Od dwudziestu czterech stopni w Suwałkach, dwadzieścia pięć Białystok i dwadzieścia sześć Polska Południowo-Wschodnia. Wszędzie temperatury bardzo wysokie, bardzo przyjemne. No lato, cały czas mamy oficjalnie lato w całej Polsce i kolejne dni przed nami, zobaczmy. W niedzielę od dwudziestu sześciu do trzydziestu stopni. Nadal bardzo przyjemne temperatury. trzydzieści stopni Dolny Śląsk, dwadzieścia dziewięć Warszawa, dwadzieścia osiem Polska Północno-Zachodnia, dwadzieścia sześć Północny Wschód i dwadzieścia siedem Polska Południowo-Wschodnia. Właściwie na przeważającym obszarze kraju to niebo będzie zupełnie czyste i bezchmurne. Pamiętajmy, że to są temperatury prognozowane w cieniu. Odczuwalne temperatury będą jeszcze wyższe. W poniedziałek kontynuacja wysokich temperatur, przepięknej pogody na północy kraju od dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu stopni, centrum dwadzieścia osiem na Mazowszu i południe Polski od dwudziestu dziewięciu stopni w Polsce południowo-wschodniej do trzydziestu na Dolnym Śląsku. Także wszędzie nadal bardzo, bardzo ciepło i możemy zdradzić już teraz, że wtorek i środa będą bardzo podobne.